Cześć, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak będę montował blok wodny na procesorze Ryzen siedem pięć tysięcy osiemset X. Blok wodny jest firmy AlphaCool. To model EISBLOCK X P X Pro. Ten blok wodny można zamontować na wiele różnych procesorów, między innymi na procesory Intela o różnych podstawkach, a także na procesory A M D, między innymi na podstawkę A M cztery lub A M pięć. Ten blok wodny też nadaje się do Threadripperów. Ma specjalne śruby montażowe, za pomocą których można go zamontować nawet na takich procesorach. Jak widzicie tutaj teraz na filmie, pokazuję Wam, co znajduje się w zestawie w opakowaniu takiego bloku wodnego. AlphaCool dostarcza nam tutaj w zestawie różne podstawki do montażu właśnie różnych procesorów. Jak widzicie, tutaj mamy podstawkę A M D i dwie różne podstawki pod Intela. Za chwilę na filmie pokażę Wam manual do tego bloku wodnego, w którym to wszystko bardzo ładnie jest opisane. Blok wodny jest z podświetleniem A R G B. To jest taka zwyczajna wtyczka firmy AlphaCool, która w połączeniu z taką przejściówką, którą tam widzicie po lewej stronie, umożliwia nam podłączenie tego oświetlenia A R G B do zewnętrznego kontrolera lub ewentualnie do kontrolera na płycie głównej. Teraz bardzo szybko przeglądniemy sobie instrukcję oraz troszeczkę jeszcze pudełko z innego widoku. Nie będę tak dokładnie omawiał tej instrukcji, można ją sobie ściągnąć z internetu, jest dostępna w P D F-ie. W instrukcji możecie sobie znaleźć dokładnie, pod jakie procesory nadaje się ten blok wodny. Możecie sobie zobaczyć, jakie są dostarczone tutaj te blaszki montażowe.
U mnie niestety mm, nie doczytałem dokładnie mm, i okazało się, że ten blok wodny nie zawiera e, takich śrubek montażowych e, do podstawki A M cztery. E, Po prostu kupowałem ten blok wodny trochę wcześniej, znacznie wcześniej, bo mniej więcej jakieś pół roku temu. I wtedy ten blok wodny zawierał tylko i wyłącznie śrubki montażowe do procesorów Threadripper. Dlatego było napisane A M D. Natomiast sprawdziłem to już niedawno i w sklepie teraz dokładnie ten sam blok wodny oferowany jest ze śrubami montażowymi do procesorów o podstawce A M cztery lub A M pięć. Także niestety musiałem troszeczkę tutaj kombinować, żeby ten blok wodny przykręcić do mojego procesora i do mojej płyty głównej. Zakupiłem po prostu e, odpowiednie śrubki w sklepie, e, które pasowały do właśnie gwintów e, płyty głównej. I w ten właśnie sposób zamontowałem blok wodny na procesorze. Jak widzicie, konfiguracja mojego komputera, dokładnie to, co znajduje się teraz w płycie głównej, to dwie kości pamięci Kingstona, dwa razy trzydzieści dwa gigabajty. Płyta tutaj zawiera dwa dyski N V M E. Jeden dysk jest firmy Goodram, drugi dysk jest Samsunga. Tak, tutaj widzicie właśnie płytę główną tutaj z całym dobytkiem. Jak widzicie, na procesorze zamontowany jest jakiś taki zwykły stokowy wentylator A M D, który gdzieś tam kupiłem na jakimś tam portalu aukcyjnym. Kupiłem go specjalnie właśnie po to, żeby sprawdzić, czy procesor wraz z tą konfiguracją, która tutaj na tej płycie się znajduje, działa prawidłowo. Jest to dosyć ważne, żeby przed montażem na przykład w obudowie, czy tam właśnie jak robicie sobie jakieś chłodzenie wodne, przed zamontowaniem tego wszystkiego, żeby sobie zobaczyć, czy ten cały zestaw działa, bo później jak już wszystko zamontujecie sobie w obudowie, pogniecie rurki i okaże się, że coś nie działa, żeby zdemontować to wszystko, to jest to naprawdę duży problem. Tak, tutaj całą akcję rozpoczynamy od demontażu starego wentylatora, który wcześniej chłodził ten procesor. Wentylator, jeśli chodzi o ten, ten procesor i o jego moc, nawet tutaj w takim zestawie, który nie był zamontowany w obudowie komputerowej, niestety nie radził sobie z chłodzeniem tego procesora. Bardzo często na przykład podczas gry w War Thundera osiągał temperaturę dziewięćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt trzy stopnie Celsjusza, także bardzo dużo. Jak widzicie, pasta była rozprowadzona chyba dosyć dobrze. Tak, tutaj do czyszczenia tego procesora będziemy używać izopropanolu. I za chwilkę go sobie ładnie wyczyścimy przed nałożeniem pasty, która została dostarczona przez Alphacoola.
I'm overheated, can hardly sleep.
Teraz przez chwilę będziecie mogli delektować się tym, jak czyszczę pięknie procesor. Także na chwilę się wyłączam.
You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster.
Tak i naszym oczom ukazało się właśnie serce całego zestawu komputerowego. Zobaczymy, czy ten Ryzen będzie tak dobry, jak o nim mówią. To jest właśnie backplate płyty głównej, czyli taka blaszka, która znajduje się na tyle płyty głównej, do której mocowane są właśnie śruby bloku wodnego. Oczywiście, jeśli montujecie w swoim komputerze chłodzenie, na przykład chłodzenie powietrzne, to oczywiście to chłodzenie powietrzne też montowane jest za pomocą specjalnych śrub montażowych do tego właśnie backplate'u płyty głównej.
I'm in a trance, spinning out of control. Don't know what this dance is, but at least I'm not dancing alone. All kinds of crazy. You heard what I said. I blame you, lover. I'm out of my head. Some days my fear has me frozen. I'm brave and I'm broken. My soul is wide open. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get.
Tak, procesor jest już wyczyszczony. Teraz szybkie zbliżenie. Będziecie widzieć, jak ładnie paruje izopropanol. No i za chwilkę będziemy naprowadzać już pastę termoprzewodzącą firmy AlphaCool za pomocą specjalnej szpatułki. Nie będę robił ani kropki, ani literki V, ani kreski. Po prostu rozsmaruję delikatnie pastę termoprzewodzącą na całym procesorze. Zrobię taką delikatnie dosyć cienką warstwę i na takiej warstwie przykleję, osadzę ten cały blok wodny.
Emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes.
Tak, to jest pasta termoprzewodząca, która dostarczona jest z blokiem wodnym, razem ze szpatułką. Nie wiem, jaką sprawność ma ta pasta termoprzewodząca.
Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess.
Teraz zapewne przyda się doświadczenie, jeśli ktoś ma doświadczenie budowlane, na przykład w gładziach gipsowych, trochę cierpliwości i myślę, że wszystko się ładnie uda. Tak, teraz jeszcze delikatne tutaj czynności, żeby wyczyścić te pozostałości po paście. No a teraz z powodu niestety objętości tego filmu zapraszam już wkrótce na drugą część, którą wkleję na pewno bardzo szybko.